Elo, velorowerzyści i kolarze, to co dzisiaj Wam pokażę, to to co jeść i pić na rowerze podczas długich dystansów. A jak mowa o długich dystansach, to od razu też Wam przy okazji pokażę. Założyłem specjalną koszulkę, czyli rok temu jechałem ultramaraton szosowy siedemset pięćdziesiąt kilometrów, choć na koszulce jest okłamane, bo jest napisane siedemset, ale dystans był siedemset pięćdziesiąt kilometrów i zrobiłem to z czasem dwadzieścia dziewięć godzin dwadzieścia dziewięć minut, czyli coś o dłuższych dystansach wiem. Tak samo w tym roku jechałem Robinsonadę dwieście pięćdziesiąt kilometrów, gdzie zająłem drugie miejsce i brałem udział w Mistrzostwach Polski, gdzie byłem czwarty w kategorii, ale nie o tym. O tym pewnie filmy już widzieliście, jeżeli jeszcze nie, to oczywiście możecie się sobie z ciekawości zobaczyć. A dzisiaj powiem Wam, co ja jem i piję podczas dłuższych dystansów i tych nawet trochę krótszych, bo zasada jest bardzo podobna. Ostatnio na YouTubie pojawił się jeden z filmów bardziej znanego kanału, gdzie mogliście dowiedzieć się, co jeść podczas dłuższych dystansów. I on tam wstępnie powiedział prawdę, ale i tak raczej był przykładem tego, jak tego się nie powinno robić. Sam zauważyłem po sobie w tym roku, że jak na przykład coś mocniej jeżdżę i mam, e, trening dłuższy niż dwie godziny, to przy około dwóch godzinach zaczyna mnie trochę ścinać z nóg. To i idę do osoby, która się na tym zna i mówię, słuchaj, mam problem, dwie godziny plus minus dziesięć minut i odcina mi prąd, co zrobić? Mówię, jem banana, coś tam piję, no czuć nagły spadek mocy, muszę gdzieś tam, muszę zjeść coś słodkiego, przepić Pepsi i wtedy jest ok. A on mówi, normalna sprawa, czyli za mało jesz. No i do tej pory głównie jadłem banana i czasami wodę z jakimś tam solą, solą czy miodem i, i cytryną, a się okazało, że to jest stanowczo za mało. I już Wam tłumaczę dlaczego. Zasada jest taka, że powinno się spożywać około sześćdziesiąt gramów węgla. I normalnie jakbyśmy pili tylko wodę i mieli jeść banany, to faktycznie co dwadzieścia minut trzeba było zjeść banana, co jest teoretycznie bez sensu. No bo zjeść, załóżmy, że trochę zjemy, faktycznie nie będzie problemu, żeby on się nam tam powiedzmy wchłonił, ale problem będzie taki, że na na przykład dwugodzinną przejażdżkę trzeba zabrać około pięciu sześciu bananów, co już jest troszeczkę sporym wyzwaniem. Więc dlatego tytuł tego filmu nie jest co jeść podczas dłuższych dystansów, tylko co jeść, jeść i pić, bo picie ma ogromne znaczenie. I już Wam tłumaczę. Generalnie banan ma dwadzieścia parę gramów węgli, więc jest to stanowczo za mało, ale jeżeli używamy jeszcze dodatkowo izotonika, no to już jest wtedy, e, trzydzieści parę gram węgli na siedemset pięćdziesiąt mililitrów, czyli już łącznie mamy około sześćdziesięciu gramów węgli i to by się mniej więcej zgadzało. Więc tak naprawdę powinniśmy pić jeden bidon izotonika i jednego banana co godzinę. Ja w tym w swoim przypadku akurat tak nie robię, bo jeden bidon na godzinę to też mi się wydaje trochę dużo. Ja robię tak, że przy jakimś takim bardziej intensywnym wysiłku banana jem co czterdzieści pięć minut, ale bidon mi wystarcza na mniej więcej półtorej godziny. I jest to mniej więcej te no, pięćdziesiąt sześćdziesiąt gramów węgli na około godzinę. Tak mniej więcej wychodzi. Jeżeli jest to trening, taki trening bądź wyścig bardziej intensywny, tak jak jakaś, nie wiem, szosowa ustawka, czy jak na przykład teraz też jechałem Robinsonadę, to wiedziałem, że z chłopakami jadę trochę mocniej, trochę właśnie w takim trybie ustawkowym i że trzeba troszeczkę więcej jeść. Generalnie, jeżeli jadę dłuższy dystans, to jeden bidon wystarcza mi mniej więcej około dwie godziny, jeżeli to nie jest upalny dzień, i jeden banan czy też żel na godzinę. Jadąc dłuższy dystans, jedzie się bardziej w trybie eko, czyli nie potrzebujemy aż takiej dużej ilości węglowodanów, bo nie mamy aż tak szybkiego spalania. Jeżeli ja jadę na przykład ultra takie dwieście, trzysta, czterysta kilometrów, no to wtedy jem co godzinę i bidon na dwie godziny. Jeżeli jadę w trybie szybszym, w tym trybie turbo, no to wtedy bidon na półtorej godziny i banan bądź żel co czterdzieści pięć minut. Mówię, generalnie ja nie jestem zwolennikiem żeli, bo po pierwsze żele trochę kosztują, minimum pięć sześć złotych za sztukę, ale no prawda jest taka, że jak jedziemy dłuższy dystans, to nie zabierzemy na przykład dziesięciu bananów, tylko zabierzemy powiedzmy pięć ba-, pięć bananów i pięć żeli i to jest takie bardziej praktyczne, więc czasami niestety trzeba zainwestować, jeżeli nie chcemy tyle dźwigać albo robić co chwilę przerwy. No wiadomo, może, może można zabrać cztery pięć bananów, ale co jakiś czas trzeba by było wtedy zrobić przerwę. A kto robi przerwę, ten przegrywa. Więc to jest taka moja złota zasada. No i oczywiście są momenty, kiedy faktycznie łapią bomby, bo się przedobrzy, bo jednak faktycznie troszeczkę tak może zabrakło czy coś, no to wtedy trzeba stanąć na, nie wiem, jakiejś stacji, żabce i tak dalej i tak dalej i uzupełnić nagle, nagle kalorie. W moim przypadku zawsze sprawdza się Pepsi. Ja nie piję coli, bo mi nie smakuje, tylko Pepsi piją lepsi, tak? I coś słodkiego. Do tej pory stosowałem głównie zasady na mega grześki, ale ostatnio spodobało mi się zasada na delicje, biszkopty, wiecie, takie delicje szampańskie, biszkopty, coś w tym stylu z galaretką, z czekoladą. Po pierwsze, za około trzy złote jest tego dużo, jest dużo kalorii, jest galaretka, która też tam się jakoś przydaje.
No i trochę zapycha żołądek, no więc, więc spoko. Więc jeżeli to po na przykład czterech, pięciu godzinach czuję, że w nogach już jest taki delikatny beton i one nie kręcą tak, jak powinny kręcić, no to wtedy szukam jakiegoś punktu, aby móc takie coś uzupełnić. Izotonik oczywiście można robić samemu, taki naturalny, czyli woda, e, sól, cytryna, miód, ale no to nam wystarczy powiedzmy na jeden raz, a później jak trzeba gdzieś e, uzupełnić znowu te płyny, no to kupujemy wodę w sklepie, no ale już no nie mamy przy sobie wody, soli i tam cytryny, chociaż no warto by można było mieć, czemu nie? Ale łatwiej mieć jest na, izotonik w proszku, na przykład poporcjowany, e, chyba trzydzieści pięć gramów, ja używam jakiegoś izotonika i sobie tam porcjuję w jakichś woreczkach i jak podjeżdżam do sklepu, szybko biorę wodę, pyk, na, na, sypię te porcjowane te proszek izotonika i zalewam, wstrząsam i jadę dalej. Taka moja jest zasada co do żywienia i picia. No niestety nie jesteśmy kolarzami szosowymi, że jedziemy w peletonie, mamy samochód serwisowy, co chwilę podjeżdża, daje nam bidony, banany i tak dalej i tak dalej. Do tego mamy jeszcze ludzi, którzy robią to za nas, żeby, żeby oszczędzać siły. Tylko jesteśmy amatorami, którzy bierzemy udział w zawodach typowo amatorskich i wszystko jest na własną rękę. Zapewne fajnie też nawadnia piwo zerówka, o tym ostatnio dużo się mówi, nie wiem, czy to jest po części jakiś chwyt reklamowy, czy nie. Ja jednak wolę Pepsi, bo jest tam kofeina, jest bomba kaloryczna, więc wolę to. Zerówkę oczywiście bardzo lubię, ale już tak naprawdę po całym wysiłku. Więc piszcie w komentarzach, co wy jecie, co pijecie, jak to u was działa, co spożywacie na przykład, jak złapie was tak zwana bomba i czy zdaje to egzamin. Niestety czasami są takie momenty, gdzie już człowieka odetnie na maksa i co by nie jadł, co by nie pił, to już praktycznie nic nie pomaga. Jest człowiek totalnie wycieńczony, ale to są takie rzadkie przypadki. Pamiętajcie, aby was nie złapała bomba, to trzeba jeść i pić zawczasu. Im więcej teoretycznie, tym lepiej, tylko no kwestia tego, że nie zawsze będziemy mieli e, możliwości tyle ze sobą zabrania, tak? No bo żeby przejechać jakiś ultramaraton, na przykład pięćset kilometrów, by trzeba było zabrać ze sobą pewnie z dziesięć bidonów i dwadzieścia bananów. To by trzeba było, nie wiem, jakimś najlepiej wózkiem ze sobą ciągnąć, to byłoby totalnie bez sensu. Dlatego izotoniki, banany, żele i oczywiście, jeżeli do tej pory tego nie stosowaliście, to na pewno nie róbcie tego na ostatnią chwilę, nie eksperymentujcie, tylko na jakichś tam treningach, przejażdżkach próbujcie, zobaczcie, jak organizm się zachowuje, czy przyjmie, bo nie każdy toleruje na przykład żele czy izotoniki, więc to też trzeba wziąć mocno pod uwagę.
bo niemiło by było, jakby co chwilę trzeba było robić jakieś przerwy, ale nie na wodę i picie, tylko na siusiu i dwójeczkach. O, taka ciekawostka, że jadąc ultramaraton siedemset pięćdziesiąt kilometrów, to ani razy nie zrobiłem dwójki. O. A sikać sikałem z parę razy, trzy, może cztery. Nawet chyba ze dwa razy udało mi się podczas jazdy na rowerze, ale na szczęście była noc i nikt nie widział. No bo taka jest zasada, kto robi przerwy, ten przegrywa. No i tym akcentem czas już kończyć. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.